Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że modlisz się w próżnię? Że każda twoja prośba unosi się ku niebu, ale wraca bez odpowiedzi? Są chwile, gdy cisza staje się ogłuszająca, serce staje się ciężkie, dusza niespokojna, a umysł pyta, czy Bóg o mnie zapomniał? To uczucie jest realne. Ściska serce, osłabia wiarę i sprawia, że Boże obietnice wydają się odległe. Gdy życie przyciska nas do muru, a modlitwy nie przynoszą natychmiastowej odpowiedzi, trudno nie wątpić. Rozglądamy się wokół, szukamy znaku, czegokolwiek, co potwierdziłoby, że Bóg wciąż jest blisko. Ale co otrzymujemy? Ciszę. Cisza Boga boli bardziej niż jakakolwiek odpowiedź, jaką mógłby nam dać. Kiedy przechodzimy przez trudności, pragniemy, by przemówił, wskazał nam jasną drogę, przyniósł widzialne rozwiązanie. Ale co, jeśli tego nie robi? Co, jeśli wszystko pozostaje bez zmian, a poczucie opuszczenia wypełnia nasze serce? Czy to znaczy, że Bóg naprawdę nas zapomniał? Tak samo czuł się Dawid. W szczycie swojej udręki wołał: jak długo jeszcze, Panie, czy zapomnisz o mnie na zawsze? Jak długo będziesz ukrywał przede mną swoje oblicze? Psalm 13:1. Te słowa nie wyszły z ust człowieka słabego w wierze. To wołanie męża według Bożego serca, kogoś, kto widział cuda, pokonał olbrzyma i nosił w sobie Bożą obietnicę. A jednak nawet on w pewnym momencie poczuł się opuszczony. Skoro Dawid tego doświadczył, to kim my jesteśmy, by nie czuć tego samego? Gdy cierpienie się przedłuża i odpowiedzi nie nadchodzą, wątpliwość szepcze: jeśli Bóg naprawdę mnie kocha, dlaczego nic nie robi? Największy problem polega na tym, że ból zniekształca rzeczywistość. Sprawia, że wierzymy, iż Bóg się oddalił, choć w rzeczywistości jest odwrotnie. Cierpienie może przesłonić naszą duchową wizję, ale prawda pozostaje ta sama. Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy do Niego należą. Nasza wiara często jest uzależniona od okoliczności. Jeśli wszystko idzie dobrze, czujemy, że Bóg jest blisko, ale gdy burza nadciąga i świat wokół nas się rozpada, zaczynamy kwestionować Jego obecność. Dzieje się tak, ponieważ oczekujemy, że Bóg będzie działał zgodnie z naszą logiką, naszym czasem, naszymi pragnieniami. Chcemy, aby rozwiązywał problemy według naszego planu, a gdy tego nie robi, zaczynamy myśleć, że nas opuścił. Ale czy brak znaków rzeczywiście oznacza brak Boga? Czy On naprawdę się oddalił? Czy to nasz ból nie pozwala nam Go dostrzec? Bóg chce, byśmy zrozumieli, że Jego obecność nie zależy od naszych emocji. Nie opuszcza nas w trudnych chwilach. Nie odwraca się, gdy cierpimy. To, że Go nie widzimy, nie oznacza, że Go nie ma. A co, jeśli w tej właśnie chwili Bóg wcale cię nie ignoruje, ale cię podtrzymuje?
Co jeśli zamiast cię opuszczać, On cię przygotowuje? Ból sprawił, że uwierzyłeś, iż jesteś sam, ale prawda jest taka, że Bóg nigdy nie przestał być u twojego boku. Fakt, że słuchasz teraz tego przesłania, już jest tego dowodem. Może próbowałeś wszystko rozwiązać sam, szukałeś wyjścia, odpowiedzi, ale nic nie zadziałało. Ogarnęło cię zmęczenie i zostało tylko jedno pytanie. I co teraz, Boże? Jeśli to jest twoja rzeczywistość, nie obwiniaj się. To nie jest oznaka słabości. Ale jest jedna prawda, o której musisz pamiętać. Cisza Boga nigdy nie oznacza Jego nieobecności. Niebo może wydawać się zamknięte, ale On nadal króluje. Morze może być wzburzone, ale On wciąż nad nim panuje. Odpowiedź może jeszcze nie nadeszła, ale On słyszy każde słowo, które wypowiada twoje serce. A może po prostu dzisiejszego dnia Bóg nie chce dać ci natychmiastowej odpowiedzi, ale przypomnieć ci o prawdzie niezmiennej. On nigdy nie opuszcza swojego dziecka. Ból ma moc zniekształcania rzeczywistości. Gdy życie przyciska nas do muru trudności, gdy presja staje się nie do zniesienia, pierwszą reakcją zranionego serca jest pytanie, gdzie jest Bóg? Ta wątpliwość nie pojawia się dlatego, że zapomnieliśmy, kim jest Bóg, ale dlatego, że cierpienie krzyczy głośno. Szepta do naszego ucha kłamstwa, przekonuje nas, że zostaliśmy zapomniani, że nasza wiara była daremna. Udręka sprawia, że patrzymy w niebo i czujemy pustkę, jakby Bóg był zbyt daleko, by przejmować się tym, przez co przechodzimy. Ale czy brak odpowiedzi oznacza nieobecność Boga? Czy On naprawdę się oddalił, czy to nasz ból nie pozwala nam Go dostrzec? Cierpienie nas zaślepia. W dobrych dniach łatwo jest odczuwać Bożą obecność. Gdy wszystko idzie po naszej myśli, gdy drzwi się otwierają, gdy pokój wypełnia nasze serce, wdzięczność przychodzi naturalnie. Ale kiedy nadchodzą złe dni, gdy wszystko się rozpada, a modlitwy wydają się pozostawać bez odpowiedzi, wiara staje się walką. To, co wcześniej było pewnością, nagle wydaje się odległe. Jednak prawda nie zmienia się tylko dlatego, że zmieniają się nasze uczucia. Bóg nie znika tylko dlatego, że nie potrafimy Go dostrzec. To, że nie czujemy Jego obecności, nie oznacza, że nas opuścił. Ból chce nas przekonać, że jesteśmy sami, ale Bóg odpowiedział na tę wątpliwość już dawno temu. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mateusz 28:20. Nie powiedział, że będzie z nami tylko w dobre dni. Powiedział przez wszystkie dni. W dniach radości i w dniach cierpienia, w chwilach zwycięstwa i w najbardziej gorzkich porażkach. Problemem nie jest brak Boga, ale to, na czym skupiamy swój wzrok.
Jeśli patrzymy tylko na ból, strach i niepewność, oddalamy się od prawdy. Udręka czyni nas więźniami zwątpienia, ale Bóg zawsze jest w tym samym miejscu. Nigdy nie stracił kontroli. Cierpienie może być intensywne, może doprowadzić nas do granic wytrzymałości, może sprawić, że poczujemy się słabi. Ale nawet gdy czujemy się opuszczeni, Bóg wciąż jest obecny. Cisza, która tak bardzo boli, może być odpowiedzią, której jeszcze nie potrafimy zrozumieć. Serce może pytać, umysł może wątpić, ale prawda pozostaje niezmienna. Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, On wciąż podtrzymuje, troszczy się i działa nad czymś większym, niż jesteśmy w stanie dostrzec. Ból chce nas przekonać, że jesteśmy sami, ale wiara przypomina nam, że nigdy nie byliśmy. Bóg nigdy nie obiecał nam życia bez trudności, ale zapewnił, że nigdy nie będziemy musieli ich przechodzić sami. Jeśli dzisiaj twój ból krzyczy głośno, jeśli wątpliwości wypełniają twoje myśli, pamiętaj o tym, cierpienie może zdezorientować twoje serce, ale nigdy nie zmieni wierności Boga. On wciąż jest przy tobie, nawet gdy wszystko zdaje się temu przeczyć. Widzi to, czego ty nie widzisz, rozumie to, czego ty nie pojmujesz i prowadzi twoje życie w sposób o wiele większy, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Oczekiwanie bywa trudne. Gdy się modlimy, chcemy widzieć, że coś się dzieje. Pragniemy znaku, wyraźnej odpowiedzi, dowodu na to, że Bóg działa. Ale nie zawsze tak się dzieje. Często wszystko wygląda tak samo, drzwi wydają się zamknięte, a my mamy wrażenie, że nic się nie zmienia. Niepokój narasta, a w głowie pojawia się pytanie, czy Bóg naprawdę działa? Prawda jest taka, że Bóg nie musi nieustannie udowadniać, że działa. Nie porusza się według naszych oczekiwań i nie zawsze daje nam widzialne znaki. Ale to nie znaczy, że jest nieobecny. Oznacza jedynie, że działa w sposób, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie dostrzec. Człowiek ma naturalną potrzebę widzenia, by uwierzyć. Jeśli nie zauważamy natychmiastowych zmian, szybko dochodzimy do wniosku, że Bóg nie działa. Ale czy brak dowodów oznacza brak działania? Wyobraź sobie drzewo, które rośnie. Przez pierwsze miesiące wydaje się, że nic się nie dzieje. Gleba wygląda tak samo, powierzchnia pozostaje niezmieniona. Ale pod ziemią, tam gdzie wzrok nie sięga, korzenie sięgają coraz głębiej, wzmacniają się i tworzą fundament, który w odpowiednim czasie podtrzyma to, co stanie się widoczne. Tak samo jest z Bożymi planami. To, co wydaje się bezcelowym oczekiwaniem, często jest czasem budowania. Sam Pan powiedział, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Izajasz 55:8. Oznacza to, że Jego działanie często nie pasuje do naszej logiki.
Chcemy rozumieć, chcemy wyjaśnień, ale Bóg nie jest ograniczony naszym pojmowaniem. Widzi to, czego my nie widzimy i wie to, czego my jeszcze nie wiemy. Niepokój sprawia, że chcemy natychmiastowych odpowiedzi, szybkich rozwiązań. Ale Bóg nie działa w pośpiechu. On pracuje w idealnym czasie, w sposób doskonały i niezawodny. Zbyt często jesteśmy tak skupieni na szukaniu znaków, że zapominamy zaufać. Gdy wszystko wygląda tak samo, zakładamy, że nic się nie dzieje. Ale Bóg nigdy nie stoi w miejscu. Nawet gdy Go nie widzimy, On działa. Nawet gdy Go nie czujemy, On się troszczy. Czas oczekiwania nie jest czasem straconym, lecz czasem przygotowania. Jeśli Bóg zwleka z odpowiedzią, nie oznacza to, że o tobie zapomniał. Oznacza to, że zna właściwy moment, by działać. Może buduje coś większego, niż się spodziewałeś. Może chroni cię przed czymś, czego teraz jeszcze nie dostrzegasz. Pamiętaj, to, że czegoś nie widzisz, nie oznacza, że Bóg nie działa. On nie musi ogłaszać każdego swojego ruchu, by jego plan się spełnił. A gdy nadejdzie właściwy czas, to, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością. Do tego momentu zaufaj. On ma wszystko pod kontrolą. Cisza Boga może być jednym z najtrudniejszych momentów w życiu chrześcijanina. Gdy przechodzimy przez bitwy i wołamy o pomoc, oczekujemy natychmiastowej odpowiedzi, znaku, jasnego kierunku. Ale co, jeśli jedyne, co otrzymujemy, to cisza? Gdy czas mija, a wydaje się, że Bóg po prostu nie odpowiada? Ludzki umysł ma trudność z brakiem odpowiedzi. Gdy ktoś nas ignoruje, interpretujemy to jako obojętność lub odrzucenie. Stosujemy tę samą logikę wobec Boga i zaczynamy pytać, czy On się oddalił, czy już się mną nie przejmuje. Ale cisza Boga nie oznacza opuszczenia, nie oznacza, że odwrócił się plecami lub że odrzucił nasze modlitwy. Bóg widzi więcej, niż jesteśmy w stanie dostrzec. Często Jego odpowiedź nie jest natychmiastowa, ponieważ najpierw chce dokonać dzieła w nas, zanim zacznie działać wokół nas. Gdy nie słyszymy Jego głosu, nie oznacza to, że Go nie ma, lecz że uczy nas ufać Mu bez polegania na ciągłych znakach. Słowo Boże przypomina nam o tym: wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, których nie znasz. Jeremiasz 33:3. Ale zwróć uwagę, Bóg nie mówi, kiedy odpowie, lecz jedynie, że odpowie. Opóźnienie nie oznacza zaprzeczenia, ale czas przygotowania. Cisza Boga może być próbą naszej wiary. On chce zobaczyć, czy będziemy nadal wierzyć, nawet gdy nie widzimy żadnych zmian. Jeśli nasza ufność opiera się wyłącznie na szybkich odpowiedziach, to nasza wiara jest słaba. Ale gdy uczymy się spoczywać w Nim nawet bez zrozumienia sytuacji, pokazujemy, że prawdziwie ufamy Jego charakterowi i obietnicom. Często Bóg chroni nas, zachowując milczenie.
Gdyby dawał nam wszystko, o co prosimy, w momencie, w którym tego chcemy, moglibyśmy otrzymać coś, na co nie jesteśmy gotowi. Nie zawsze jesteśmy przygotowani na odpowiedzi, których oczekujemy. Nie zawsze to, o co prosimy, jest dla nas najlepsze. Bóg o tym wie. Jego cisza może nas ustrzec przed popełnieniem błędów, przed pochopnymi decyzjami lub przed ścieżką, która przyniosłaby nam jeszcze większy ból. Oczekiwanie boli, ale także przemienia. Cisza Boga uczy nas zależności od Niego, wzmacnia naszą cierpliwość i rozwija zaufanie, które nie opiera się na okolicznościach, ale na pewności, że On nigdy nie zawodzi. Jeśli dziś czujesz, że Bóg milczy, nie rozpaczaj. On nadal słyszy każdą twoją modlitwę, widzi każdą łzę i zna każde twoje zmartwienie. Cisza Boga nie jest znakiem odrzucenia. On wciąż prowadzi twoje życie, nawet gdy wydaje się odległy. Jego czas jest doskonały, a gdy nadejdzie właściwy moment, odpowiedź przyjdzie. Do tego czasu zaufaj. On cię nie opuścił. On nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Oczekiwanie na spełnienie Bożej obietnicy może być jednym z najtrudniejszych wyzwań wiary. Na początku pojawia się ekscytacja, nadzieja i pewność, że coś wielkiego nadchodzi. Ale gdy czas mija i nic się nie dzieje, serce zaczyna słabnąć. Oczekiwanie staje się ciężarem, a wątpliwości wkradają się do umysłu. Czy Bóg naprawdę wypełni to, co obiecał? Opóźnienie nie oznacza zapomnienia. Boży czas nie jest mierzony naszą niecierpliwością. Gdy On coś obiecuje, nie zmienia zdania, nie wycofuje się i nigdy nie zawodzi. Problem nie tkwi w obietnicy, ale w tym, jak radzimy sobie z okresem oczekiwania. Często chcemy, aby wszystko wydarzyło się natychmiast, według naszego harmonogramu, w momencie, który uznajemy za najlepszy. Ale Bóg widzi więcej. To, co obiecał, jest już przygotowane, ale musi się wypełnić we właściwym czasie. On nie daje nam niczego przedwcześnie, bo wie, że jeśli otrzymalibyśmy coś bez odpowiedniego przygotowania, moglibyśmy to zmarnować. Słowo Pana przypomina nam o tej prawdzie. Bóg nie jest człowiekiem, aby kłamał, ani synem człowieczym, aby żałował. Czyżby powiedział coś, a nie uczynił? Czyżby obiecał i nie spełnił? Liczb 23:19. To oznacza, że jeśli Bóg powiedział, że coś uczyni, uczyni to. Nie ma tu miejsca na błąd czy pomyłkę. Czas oczekiwania może być bolesny, ponieważ wymaga cierpliwości i zaufania. Ale gdy nam się wydaje, że nic się nie dzieje, Bóg działa w ukryciu, układając wszystko w idealny sposób. On nie tylko przygotowuje obietnicę dla nas, ale również nas przygotowuje, abyśmy potrafili ją przyjąć. Jeśli czujesz, że czekasz już zbyt długo, pamiętaj, że Boży czas nie jest mierzony według naszego kalendarza. On się nie spieszy, ale też nigdy się nie spóźnia.
Wszystko wydarza się wtedy, gdy powinno, a żadna modlitwa wypowiedziana z wiarą nie zostaje zapomniana. Wróg próbuje wykorzystać zwłokę, by zasiać wątpliwości w naszych sercach. Szepta kłamstwa, że Bóg zapomniał, że nic się nie zmieni, że obietnica była tylko złudzeniem. Ale to tylko strategia, by skłonić nas do rezygnacji tuż przed właściwym momentem. Gdy wątpliwości się pojawią, spójrz na Bożą wierność. On nigdy nie zawiódł i nie zrobi tego teraz. To, co Bóg obiecał, wciąż jest aktualne. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło, ani co mówią okoliczności. We właściwym momencie to, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością. Jeśli dziś masz wrażenie, że czekasz na coś, co nigdy nie nadejdzie, trzymaj się mocno. Bóg nie zapomniał o tobie. Jego obietnica wciąż żyje, a gdy nadejdzie odpowiedni czas, przekonasz się, że każda chwila oczekiwania była tego warta. Skoro Bóg nigdy nie opuszcza swoich, dlaczego czasami czujemy się samotni? To uczucie pojawia się, ponieważ w obliczu trudności koncentrujemy się na problemie, a zapominamy spojrzeć na niego, ale prawda się nie zmienia. Bóg jest tutaj, teraz, był zawsze. Twoje serce może być zmęczone, odpowiedzi mogą się opóźniać, ale to nie znaczy, że On przestał się o ciebie troszczyć. Oczekiwanie może wydawać się długie, ale Bóg nigdy nie zawodzi. Zna każdy szczegół twojego bólu, rozumie twoje lęki i dokładnie wie, co robi. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Oddychaj, ucisz swoje myśli. Pozwól Bogu mówić do twojego serca. Nic nie może oddzielić cię od Jego miłości. Żaden ból, żadne czekanie, żadna walka nie zmieni tej prawdy. On trzyma twoje życie w swoich rękach, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. A co jeśli w tej chwili po prostu oddasz Mu wszystko? Jeśli przestaniesz walczyć sam i po prostu zaufasz? Pomódlmy się razem. Zamknij oczy. Otwórz swoje serce. Mów do Boga jak dziecko zwracające się do Ojca. On słucha, zawsze słucha. Ukochany Ojcze, dziś składam przed Tobą wszystko, co obciąża moją duszę. Ty znasz moje bóle, moje słabości, moje lęki i moje wątpliwości. Nie ma we mnie nic, co byłoby ukryte przed Twoimi oczami. Widzisz każdą moją myśl, słyszysz każde wołanie i rozumiesz nawet te słowa, których nie potrafię wypowiedzieć. Są chwile, gdy Twoja cisza mnie przeraża. Modlę się, wołam, szukam odpowiedzi, ale wydaje się, że nic się nie dzieje. Moje serce się niepokoi, a w umyśle pojawiają się pytania: dlaczego, Panie? Czy mnie słyszysz? Czy jestem sam w tej walce? Ale dzisiaj, Ojcze, wybieram zaufanie. Nawet jeśli nie widzę, wierzę. Nawet jeśli nie rozumiem, odpoczywam w Twoim planie. Obiecałeś, że nigdy mnie nie opuścisz i trzymam się tej obietnicy. Wiem, że Twoje myśli przewyższają moje i że Twoje drogi są doskonałe.
Jeśli dziś nie widzę odpowiedzi, to nie znaczy, że nie działasz. Jeśli drzwi wciąż pozostają zamknięte, wiem, że ich czas jeszcze nie nadszedł. Daj mi siłę, bym czekał bez rozpaczania. Naucz mnie ufać, nawet gdy wszystko zdaje się być przeciwko mnie. Pomóż mi pamiętać, że Twoja cisza nigdy nie oznacza Twojej nieobecności, ale jest czasem przygotowania. Jeśli dziś czuję się słaby, podtrzymaj mnie. Jeśli moja wiara się chwieje, umocnij mnie. Odnów moje siły, Panie, abym nie przestawał kroczyć naprzód. Powierzam Ci wszystkie moje troski, wszystkie moje niepokoje, wszystkie moje bóle. Nie chcę dźwigać samotnie tego, co tylko Ty możesz rozwiązać. Przejmij kontrolę nad moim życiem, kieruj moimi krokami, uspokój moje serce. Naucz mnie odpoczywać w Twojej obecności i ufać, że w swoim czasie wszystko się wypełni zgodnie z Twoją wolą. Dziękuję Ci, Ojcze, że nie jestem sam. Dziękuję, że nawet gdy nie widzę, Ty działasz. Dziękuję, że Twoja miłość nigdy nie zawodzi, a Twoje obietnice zawsze się wypełniają. Niech Twój duch mnie teraz otoczy, napełniając moje serce pokojem. Niech Twoja obecność stanie się dla mnie realna, wypełniając każdą pustkę we mnie. Uwielbiam Cię, oddaję Ci chwałę i powierzam Ci wszystko, wiedząc, że masz wszystko pod kontrolą. W imieniu Jezusa. Amen. Twoje serce może próbować wątpić, ale prawda pozostaje niezmienna. Bóg nigdy nie opuszcza swoich. On nie zawodzi, nie zapomina i nigdy się nie spóźnia. Jeśli odpowiedzi jeszcze nie nadeszły, to nie znaczy, że Bóg z ciebie zrezygnował. Oznacza to, że troszczy się o każdy szczegół we właściwym czasie. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, rozważ subskrypcję kanału i zostawienie polubienia. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób ze słowami wiary i nadziei. Teraz podziel się w komentarzach zdaniem, które wyrazi twoje zaufanie do Boga. Napisz z wiarą: ufam Bożemu czasowi lub coś, co jeszcze bardziej umocni twoją drogę. Bóg jest zawsze z tobą. Niech ci błogosławi.